Ula ma szczęście, że trafiła na takiego nauczyciela jak ty. Dajesz jej bardzo fajne książki. Nawet tata ostatnio zaczął czytać yy, Buszującego w zbożu. No ja chyba też to muszę przeczytać.
Tak, a interesujesz się trochę literaturą?
Trochę, trochę, ale bardziej muzyką.
Naprawdę? A jaką?
Różną. Lubię śpiewać.
O.
E, kiedy... Nie, nie, dobra, nie powiem ci, <laughs> będziesz się śmiał.
Aj no mów, nie będę się śmiał.
Będziesz. No, kiedyś zaliczyłam krótką karierę w chórze kościelnym. Wiedziałam, że będziesz się śmiał.
O, sorry, ale nie znam nikogo, kto by śpiewał w chórze. A tym bardziej kościelnym. Ale nie gniewaj się. Lepiej coś zaśpiewaj.
Nie no, przestań.
No, zaśpiewaj coś.
I'm gonna lay down my sword and shield down by the riverside. I'm gonna put on my golden shoes down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside.
Ty masz naprawdę fajny głos.
Przestań.
Naprawdę powinnaś go szkolić. Zapisać się na jakieś lekcje śpiewu.